Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Pysieniaczek i dzisiaj testujemy pakiet, którego ja nigdy nie miałam. To jest diamentowy pakiet, w którym są Hover Bootsy, Tygrys, Agnar, taki dinozaur, na którym mogę jeździć i Toy Car, więc ja już sobie tutaj klikam. Zobaczcie, możecie, jak ja klikam, zobaczcie, wy klikacie łapkę do góry i suba na kanale. 3, 4. Wow, patrzcie, mamy takiego oto właśnie dinusia. Ten sobie tutaj odbierz. Jest. I hover bootsy. Mam je. Jej. Toy car. Mamy tutaj Toy Cara. I mamy Agnara. Agnara. Ja nie wiem, właśnie takie oczko, może takie oczka? Nie wiem. Takie? O nie, takie nie. Takie nie. Takie? Ojeju, taki słodziutki. Takie? O Jezu, jakie te są fajne. A może takie? Ojejku, ej, takie są puci. Ojejku, ale piękne. Zaczekajcie chwileczkę. Babciu, ja nagrywam. Dobrze, przepraszam, akurat tutaj mam problem z córką. Nie wiem, czy takiego Agnara sobie wziąć. A czarne oczka jak będą wyglądać? Ojeju, jakie puci! Dobra, nie wiem, nie wiem. Takie? Takie jak będą wyglądać? Nie, te są złe, te są złe. Takie? Nie. Takie? Nie, te mi się podobają. Te mi się podobają. Dobra, odbierz. Jej! Dobra. Agnar. Pyk! Mamy Agnara! Wow, możemy sobie zakręcić jeszcze raz kołem. I to jest moim zdaniem świetne. Jej. Jej, i mamy 20 tiketów. Jak to pięknie wygląda. Ale to jest piękne. Ale ja już się nie mogę doczekać. Uuu, ja cię kręcę, ale mi tiketów wydropiło. Szybciej zdobędę ten bed. I może dojść długa? Dobra. Tu mamy, nasz Agnarek chce iść na trawkę.
Dobra, chodź Agnarku na trawkę. Agnarek na trawkę. Ojej, jest, awansuje. Za chwilę sobie zobaczymy jego animację. Sobie zrobię opcję i perspektywę sobie zmienię. Dobra. Chodź może teraz na jakieś bardziej... O, tutaj bardziej niezaludnione miejsce. Dobra, mamy. Jej, mamy drugi poziom. Dobra. Uuu, dobra, patrz. Ojeju, ale słodki. Skacz. Ojejku, ale fajnie skacze. Rycz. Ujacie, kręci jak ryczy, stary twój. Wąchaj. Ujacie. Jaki on jest puci. Dobra, podrap. O, drapie się. On jest puci. Baw się. Łocie, kręcę jak się bawi. Ale się bawi. Salutowanie. Wow, piękny jesteś, Agnar, naprawdę. Jesteś superancko. Superancki jesteś, naprawdę. Jesteś kozak. Dobra, a więc ja teraz sobie zrobię jakiegoś nowego skina. Sobie bierzemy przedmiot dolny i mamy Toy Car, Hoverboots, Dino Rider. Ja sobie od razu zrobię z hoverbootsami. Wow, ale one są piękne. Wow, dobra, to ja może sobie wezmę jakiegoś skina. To ja miałam takiego skina, którego chciałam sobie wziąć, o tego. Sobie go wezmę, a czemu by nie? Nie, nierówno postawiłam. Najgorzej, jak ktoś nierówno skina postawi. Janusz nie potrafi skina stawiać. No. Teraz sobie może zmienimy o to na czarne. O. A to na taki ten ciemny. Wow, ale to teraz super wygląda. Dobra, za chwilę to sobie przetestujemy. O, weźmiemy sobie tak i tak. No dobra. O, muszę sobie teraz kąta ustawić, dobrze. O, dobra, ta mina będzie najlepsza. O, dobra, jest nice. Teraz sobie zobaczymy animację tych butów. Wow, ale ja się cieszę, że mam te butki. Łocie kręcę, jakie piękne. Ale super, jakie śmieszne. Ej, fajne, mi się podobają. Mi się podobają, nie ma aż badziewia takiego.
Mi się one bardzo podobają. Tylko trochę śmiesznie tak chodzą jakby. Dobra, teraz sobie zrobię sobie klona tego i sobie użyję tego. Toykara. Tu mam Toykar. <laughs> O ja cię kręcę, jak to będzie wyglądać. O lol. O lol. O lol, jak to wygląda! Lol, jak to wygląda. Teraz czarne auto będzie. Patrzcie, jakie Volvo mamy. Patrzcie, jakie Volvo. To się nazywa Volvo. Oczywiście się podzielę. Volvo. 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 <laughs> Ładne mi Volvo. Dobra, ja chcę teraz zobaczyć, jak to Volvo jeździ. Co jest grane? Co jest grane? Jak to jeździ? Boże, jak to jeździ? To auto jeszcze podskakuje. Co jest grane? Ej, dobre, dobre, dobre. O, BSP jest nawet napisane. Wow. To jest już sztuka. Jeździmy sobie autem po Blockstarplanet. Auto jeździ. I proszę bardzo, i autem sobie pojeździliśmy. <laughs> No, nie chciałam wejść w komentarze. Dobra, teraz sobie weźmiemy na dinozauru Pimpuśku. Dinozaur Pimpuś, rar. Rar, dinozaur Pimpuś. A. Dinozaur Pimpuś mówi roar. O, taki by... Jaki dinozaur! Ech. Dizanor. Dinozor. Pimpuś. Nie no. Jej, dinozaur Pimpuś. Fajnie. Mamy dinozaura Pimpusia. Dobra, jedziemy. Dinozaur Pimpuś. O Jezu, jaki wielki, jaki wielki. Boże, jak jeździ ten dinozaur. <laughs> Ej, dobry, dobry. Ładne, ładne. Tylko ta broń trochę nie pasuje. Ła, jak to jeździ! <laughs> Boże, kochany, jak się zlękłam. To 60 tysięcy tylko nie wygląda, ale za chwilę będę mieć 40 tysięcy, bo jeszcze bym chciała kupić sobie nowego zwierzaczka. Nowego zwierzaczka, tak. Nowego zwierzaczka Pegaza, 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 Pegaza. Tak, bo za chwilę może już go nie być, więc sobie bierzemy zmodyfikuj. Może też takie oczka. Ojeju, ten jest płci, dobra.
Gosia, dlaczego się przed babcią zamykasz?
Chcesz tą rurkę z kremem? Madzia, ona coś nagrywa.
No.
No proszę nie wchodzić.
No dobra, już jestem. Nazwę go sobie P, E, G, A, S. Jej, mamy Pegaza. Łodzie, panie, jaki piękny! Wow! Pega, wow! Jaki puci! Chodź tu pobiegać! A, ale super! Chodź tu, Pegaz! Wow! O jacie, jaki piękny, jaki piękny! Dobra, Pegaz chce popływać. To już sobie idziemy popływać. Ale piękny! A pyk do wody. W rzece będziemy pływać. O, zbiorę sobie pisanki nawet. Ja tu sobie tutaj na pimpusiu jadę. Jej, awansuję. Słuchajcie, bo jeszcze polecimy po pisanki. Ja sobie pisankę wzięłam. <laughs> Nie na żart. <laughs> Drzwina. Aha, okej. Spoczko. O, muszę chyba iść w Potrząsanie. Aha. Leć. No i to się nazywa latanie. Wąchaj. Ojeju, Pegaz wącha. Kręci się. Juhu. Nie chcę nowej części. Siadł. U jakie? Jakie puci on też umie siadać? Pomachaj. No, słodki. Słodki, bardzo ładny, bardzo fajnie. O Boże, jak mi się BSP zacina. Zaraz sobie może ustawię na te budki. O, jest komentarz. Bardzo dziękuję. <laughs> Ale sobie może najpierw na te buty ustawię, bo one są moim zdaniem kozak. U, ja cię kręcę, powietrze! Dobra, bierę diska i tam lecę. Dobra, disk, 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 jest disk. Pyk sobie kupimy diska! Juhu! O Boże, jakie lagi! Jakie lagi, chyba że kupiłam ten pakiet! Ło, poczekajcie, bo tutaj coś. No ja przecież nagrywam audycję! Aha. Co?
To nie wygląda jak ten Nexus. A ten gościu zrobił słabego trochę Nexa. Nie ma wody. No okej, spoko, jest zamek VIP, ale tego domu nie ma. Dobra, polajkuję mu tylko, nie chce mi się na niego wchodzić, sorry. Pipia, lapa, po, po, pepe, po, po, pipi, papa. Dobra, mamy sobie tutaj, teraz wlecieliśmy. Dobra, no i może pójdę teraz sobie na jakiś parkurek. Odbiorę sobie nagrody. Dziękuję, że polubiliście moje skiny. Idę sobie na parkour. Parkour easy, no jakoś nie widać, że easy. O Boże, ale lagi, ale lagi, ale lagi. O, lubię takie parkurki, one są przyjemne. Ła, to tam jest laser! A, też ktoś zrobił laser od razu tam. Bardzo mądrze. Ui! Boże, czemu ktoś po lawie skoczył? To już musi być chyba totalnym nubkiem, żeby po lawie skoczyć. A pogłaście tutaj. O, czy to ten... Co? Piernik do zjedzenia. Hach. Hach. O nie. Ukułam się. Najgorzej. A, i ukułam się. Nie. O nie, tu jest ten. Halo, gdzie jest jakaś uleczałka? O, tu jest uleczałka, to fajnie. To będę mieć full HP na diamont. No i tak to się robi. Że ktoś bierze z tym i później tam musi stać się i się uleczać. Ojejkuż! Co to jest? Aha! Magnesy! Uciekać. Kisał B. A nie, to nie są magnesy, kurde bele. Dobra, to było easy. Ocie, panie. Ej, ja nie chcę tutaj zginąć. Pomocy. Jeszcze tutaj te magnesy. Tam się boję. O, jej. Ale to już będzie easy. Trochę żyćka zmarnowałam, ale jest okej. Ale ja się mega cieszę z tego pakietu. Mam nadzieję, że nie stracę tego konta, bo naprawdę ono jest moim zdaniem mega koks dla mnie. Ja się sobie z Pegazem będę tutaj łazić. Piti, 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 ti, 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 ti. Siup. Ojejku! Prawie bym spadła.
Przepraszam, że takie przerwy, bo akurat siostra chce zobaczyć ten mój nowy pakiet i chce samochodem po Nexusie jeździć, więc przepraszam. Oj, zginęła. O! Co? Dobra, tutaj sobie pik przeskakujemy. Tutaj te pułapki. Hopsa, hopsa. Hopsa, hopsa. Łódź się! Oż złapała mnie. Złapała mnie pomocy. Aha, smoła. Świetnie, pomocy. Ała, tu smoła jest i ona boli mnie. No, czemu by nie można sobie na lawę zeskoczyć i z lawy sobie na smołę? Jaki, proszę bardzo, i to są moim zdaniem 1000 lepsze. No i proszę bardzo, tutaj mamy tu leczałkę, wiecie, tak na easy. Lubię takie parkury, naprawdę. Jakby co, to przepraszam, że jem, ale uważam, że klucza nie wzięłam. Ale było ten, gdybym klucza nie wzięła. Aha. A Pegas! Jej, awansuje. O nie! Takich to nie lubię. <gasps> A której godzinie to widzisz? Widzę to o godzinie 15:15. Proszę, dziękuję. Pyk, pyk. Lubię takie parkury. Łocie! Pyk i co? Głupie laser nie złapały mnie. Hach. No dobra. Tu już nie ma dalej. Ale jestem sobie głupia. O tak, ja lubię takie. Ui, ui, ui i pyk.
Ha, ha, he, he, ho, ho, hi, hi. Właśnie muszę tam lecieć. Ja mi się naprawdę te buty podobają. No tak, bo tam jest fioletowy klucz, dobra. Nie, nie lubię tego! Nie lubię tego prefabrykatu. Po co było szachować? Przecież można było szybko przejść. XD. Dzisiaj sobie jeszcze też odbierzemy pakiet na MSP. Chyba jak dostanę. O, jest. Przeszłam to trudno. Mamy kluczyk. Siup. Dziękuję bardzo, to nie było nic trudnego. XD. W ogóle lol. Teraz się uleczymy szybciutko. A Pegas ma trzeci poziom. O, będzie zły Pegas. Nie żartuję, będzie dobry Pegas. Pegasy są zawsze słodkie. A ja lubię koniki. <laughs> Pa, pe, pi, pa, pi, pi, pa, pa. Pe, pe, po, pa, pi, pi, pe, pe, po, pa, pa, pe, pe, po, pix, pa, pa, le, pe, po, po, lo, ko, la, ka, le, kie, ka, ko, ku, ku, ka, ka. Ha, halo, co tu trzeba zrobić? Halo? Co tu trzeba? Bardzo mądre. Jezu! Pyk! O cię pani, ale to było kozak! Leć, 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 co siły w nogach, znaczy w butach, hech. Dobra, lecę sobie do kryształku. Siup. O, jaka fajna animacja, jak się cofa. Kozak, dobra, to jest kolejny kluczyk. Pi, pi, ta, pa, po, po, pe, pe, pi, pi, po, pam. No i to jest akurat S, moim zdaniem. Dwa oczy. Kręcę, kręcę się, ale ja cieszę się. Nam, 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 nam. Nam, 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 nam. Dobra. Se powoli tutaj. Ja, szybko teraz tu. Halo, długo tego jeszcze będzie.
Ale to trzeba mieć precyzję. Łocie, panie, żeby coś takiego też zrobić.
Zjadłaś? Jeszcze?
Łocie kręcę. Ale to jest trudne. A? Łocie. Ej, pomocy! Pomocy! Ja chcę że tutaj na tym pięknym parkurze żyć. Ojej, już. Koniec tego świństwa. Też by takie coś zrobić, to już trzeba by nie totalnie dziwne. O, ja cię kręcę, ale mam mało, mało HP. Mało HP mam, pysiuniaczek. Pomocy. Halo, no i gdzie tu teraz? Spoko, mogę tam doskoczyć? Albo i nie. Ujście. Przepraszam, prawie już przeszłam cały niebieski. Dobra, idę na fiolet. A poczekajcie, a może tu jest oszust? Tak, tu jest oszust. Hach. Halo? Halo, gdzie się wchodzi? A, tutaj. Aha. Dobra, to nie chcę takie parkury chodzić. Lubisz BSP? Tak, lubię BSP i nie chcę, żeby to zostało usunięte. Hopa, siopa, siopa, hopa. Proszę bardzo, dziękuję, mam kluczyk, to nie jest jakaś taka. Ten. Co teraz jedziemy? Wow, jakbym normalnie leżakowała, ale kozak to jest. Nie no, to jest koks totalny. A, magnes, uciekać od magnesa. Znaczy tam magnesu. Jutro będzie na pewno chyba nowy odcinek na kanale na kanale GGpoćka. Znaczy nie wiem. Może ten wrzucę na kanał GGpoćka. Wikunia tutaj ma zapasowe konto. Fajnie chrupek kuwu. Hech. No dobra. Może sobie jeszcze na koniec przywołam tego Agnara.
Pyk, i mamy Agnara. Agnar chce się z kimś pobawić. Halo, kto ma zwierzaka? Kto ma zwierzaka? Halo? Halo, kto ma zwierzaka? O, tam są zwierzaki. Miu, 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 miu. Dawaj, Shiba, pobaw się z Agnarem. Pipi, papa, dinozaur, pimpuś. Nie wiem, czy tym Volvo teraz grać, ale może pakiet sobie może tym skinkiem. No, Agnar, baw się! Agnar. Ale to świetny, wiesz? Właśnie to świadczy o tobie, jaki ty jesteś. Nienawidzę tego świata VIP, ale spróbuję go może przejść. I sorry, że ten odcinek trwa tak długo. No, dziękuję. Agnar awansuje! Lecimy co sił. Lecę, lecę. Pomocy! Nie, nie lecę jednak, nie lecę, lecę, muszę polecieć. Halo, pomocy, ja chcę polecieć. Agnar, pomocy, ratuj mnie. Nie, dobra, nie chcę, nie chcę, nie chcę, po prostu nie chcę. Ten świat VIP to jest coś głupiego. Nie lubię tego świata VIP. I tylko tyle, zrobiliście za trudny. Dobra, ale co może na ten odcinek to było już dla mnie może za dużo. Nie wiem, nie wiem, to było już chyba dla mnie za dużo. Ja się z wami żegnam. Pa.